Od wprowadzenia standardów rowerowych minęło sześć lat. Od tej daty znacznie poprawił się stan istniejącej i powstającej infrastruktury. Wciąż jednak wiele realizacji nie spełnia stawianych wymagań, a to powoduje, że powstające inwestycje nie odpowiadają potrzebom rowerzystów. Zapraszamy do krótkiej wycieczki po błędach powstałych w ciągu ostatnich kilku lat. Koryznowej. Bardzo dobra ścieżka. Niestety, jeden detal spowodował, że jest ona zakończona ślepo, dlatego jest bezużyteczna. Andersa. Dla podniesienia bezpieczeństwa rowerzystów wykonano przed przejazdem rowerowym slalom, na którym to rowerzysta ma pierwszeństwo. Zemborzycka. Na dwóch skrzyżowaniach zabrakło przejazdów dla rowerzystów. Na dwóch odcinkach zamiast nawierzchni asfaltowej wykonano nawierzchnię z kostki. Lubelskiego Lipca osiemdziesiąt. Slalomy przed przejazdem rowerowym przez ulicę Lubelskiego Lipca osiemdziesiąt, Krochmalną i Dworcową. Łęczyńska. Brak możliwości kontynuowania jazdy z powodu braku połączenia pomiędzy pasami rowerowymi a drogą dla rowerów. Rowerzyści nazywają to miejsce punktem teleportacji. Przy ulicy Ułanów powstał jedyny wyniesiony przejazd rowerowy w Lublinie. Zgodnie ze standardami przejazdy takie powinny powstawać bardzo często. W projekcie rowerzysta przejeżdża płasko po progu. Niestety na etapie budowy zdecydowano ułatwić życie rowerzystom i wykonano zjazd przed progiem i najazd na próg. W innym miejscu, nad przejściem podziemnym, zmieściły się trzy pasy ruchu i szeroki pas zieleni. Widocznie zabrakło miejsca na drogę dla rowerów oddzieloną od chodnika. Dużym problemem jest też jakość nawierzchni asfaltowej. Z naszych badań wynika, że w wielu miejscach nawierzchnia powinna być ułożona od nowa, choć są też miejsca, gdzie nawierzchnia jest idealna.